Cześć Wam. Dzisiaj takie małe cudeńko. Taki malutki profil do rozładowania. dwadzieścia pięć centymetrów na dziesięć i ścianka centymetrowej grubości. O, i będziemy z tego robić nakładki na widły do sztaplarki. Ale nie dla mnie, tylko dla klienta. Dobra, trzeba iść po wózek i to zdjąć stąd. No, tak jak widać, <clears throat> profilki w środku, żeby nie siedzieć na dworzu, a trzeba je trochę poobrabiać. A niestety jedna sztuka waży ponad trzysta kilo, więc ręcznie to tak trochę słabo przerzucać sobie, nie? No dobra, na razie tyle.
No, tak jak widzieliście, profile wjechały, a ja się biorę za wycinanie drobiazgów, no. Przygotowane jakieś małe rysunki różnych tam elementów, kwadracików, nie kwadracików. Trzeba to poustawiać, poprzysuwać, poprzesuwać. Tyk. Teraz jedziemy dalej. Zmieścimy się, zmieścimy się. A jesteśmy tutaj, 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 tutaj. Wyjdziemy tu. A gdzie będziemy tu? Będziemy tu. No i pięknie, pięknie się mieści wszystko. No dobra. Zwykle gumeczka, żeby nie pochlapać sobie tych moich laserowych wskaźników. No to jeszcze jakieś wióry na blasze leżą. Też trzeba to wywalić. No dobra. Ciach, ciach i zaczynamy ciąć.
No, to mamy półtorej godziny, półtorej godziny później. Eee, wzmocnienia, nie wzmocnienia, jakieś tam profilki. No nie tak, blacha dziesiątka, blacha szesnastka i to też wszystko drobiazgi z dziesiątki. Już troszkę poszło. Tam już śmietnik posprzątany, pocięty na kawałki do wywiezienia, do zabrania stąd. No co, teraz trzeba to wszystko poszlifować. Au, te wszystkie krawędzie. A, buja się, przycisnąłem sobie palca. Ładnie wyszło, naprawdę ładnie wyszło. Ładnie, elegancko powycinane. Nie wiem, jak to pokazać, co tu pokazać, żeby coś było widać. Coś tam widać. Jakieś ciemno tu jest, to też dlatego. <clears throat> No nic, ładnie, ładnie pocięte, szesnastka też wyszła ładnie. Elegancko, prosto. Podoba mi się. Dobra, szlifierka w dłoń. No, to tak jak było widać sobie. Poskładałem, przyłapałem. Teraz niech se ze spawy postygną, żeby nie zrzuciło mi tego. I będę to pomału spawał po kawałku. Najpierw, najpierw co? Najpierw chyba po, po brzegach wszystkich czterech. No bo to tak trzeba. A potem, potem reszta.
O, i tak to teraz wygląda. Wziąłem i pociąłem. Yy, chciałem nagrać, jak wycinam, natomiast tak jak zwykle ja kamerkę postawiłem, nacisnąłem i nie spojrzałem, czy ona nagrywa. No więc się nie nagrało, trudno. Yy, rozczapierzyło się, no ale to normalne przy cięciu palnikami i innymi takimi plazmami. Dobra, teraz trzeba to z, no, ścisnąć po to, żeby to obspawać. No i takie płetewki wyszły. Teraz już powoli zaczynam ustawiać. Nie wiem, czy coś będzie widać. Powoli zaczynam ustawiać kieszenie. Nudne, żmudne, a godziny L E D. Wiem, na filmie nie widać, jakie to są profilki. No ale są niemałe. Naprawdę są niemałe. No, blachy powycinane, wszystko porobione, przygotowane, tak jak widać, ustawione. Na razie tylko jeden hefcik. Z jednej strony, z drugiej strony. Trzeba ustawić drugie i pospawać, niby tylko. No, w pół do pierwszej już. Więc czas nieubłaganie zapieprza.
sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt. No i kieszonki pospawane. Koniec dnia, ciemno się zrobiło. O, tak to z grubsza wygląda.
To dało. Zamykać tych profili chyba tutaj z tyłu nie będę. Będzie mi to łatwiej wywalić stąd. O, teraz trzeba to wszystko z tych odprysków wyczyścić, oczyścić, przemyć wszystko benzynką, wziąć jakiś wałek, może pędzel, jakąś farbkę na to i, i po prostu to pomalować, żeby się rude nie zrobiło. No i pod spodem jeszcze są, nie wiem czy będzie widać na filmie, będzie widać. Są yy, uszy do haków zrobione, bo mają tam przyjść takie haczyki, o, takie cudeńko pod łańcuch. Tak sobie zażyczyli, więc tak będą mieli. Koniec na dzisiaj. Kolejny dzionek to już będzie chyba tylko mycie, malowanie, czyszczenie i tak dalej. Tak jak było widać, pomalowane. No, dwie godzinki malowania. Dobra, muszę jeszcze wziąć tylko mały pędzelek i tam, tam, tam w tych zakamarkach tutaj, o, poprawić, na jednym i na drugim też tutaj. I będzie koniec. No dobra, słuchajcie, tyle. Tyle z tego tematu. Niech se teraz poschną, wyschną, poleżą tutaj dzień albo dwa. I pójdą papa. Dobra, trzymajcie się i do zobaczyska.